Cześć, jestem Perez, a to mój kanał Szafirowe Szkiełko. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. I dawno tego nie mówiłem, ale dzięki uprzejmości salonu od czasu do czasu mam okazję dzisiaj Wam zaprezentować Certinkę. Tak, piękną zieloną Certinkę na 60-lecie DS-a. Tak, jak kojarzycie, jak jest Certina, tam jest DS1. Tak, i dzisiaj właśnie, znaczy może nie dzisiaj, ale została wypuszczona na 60-lecie właśnie tego DS-a, czyli Double Security. Właśnie ten zegarek został wypuszczony i moim zdaniem jest on naprawdę bardzo, bardzo ładny, elegancki. No i ta tarcza, no moim zdaniem jest obłędna, bardzo ładna, zielona tarcza z tym takim szlifikiem. Mniejsza z tym. Może chcecie wiedzieć, co to jest Double Security w DS-ie. Tak, Double Security oznacza właśnie takie ogólne, podwójne zabezpieczenie. Jedno to kiedyś tam właśnie te 60 lat temu właśnie miało to być, że antywstrząsowość, czyli ten taki shock resistant. No i wszelkie takie wodoszczelne zabezpieczenia, w sensie, no ogólnie ten cała jakby Certina powstała od tego, że ona miała być właśnie takim bardzo wstrząso- i wodoszczelnym narzędziem, stąd też właśnie na przykład żółw pojawia się bardzo często na deklach Certiny jako taki symbol właśnie wytrzymałości i wodoszczelności. Tak, żółwie nie przepuszczają wody, dokładnie tak. No i co? No i została właśnie wyprodukowana ta Certinka, którą dzisiaj macie okazję zobaczyć u mnie. Tak jak wspomniałem wcześniej, dzięki uprzejmości salonu od czasu do czasu, który, no teraz są święta, naprawdę wierzcie mi, nie jest łatwo wziąć zegarek do recenzji w takim momencie, kiedy potencjalnie wszystko może się sprzedać w salonie, także udało mi się ten właśnie okaz wyrwać. Dziękuję serdecznie. No i cóż, no i dzisiaj zobaczycie właśnie ten zegarek, także może ja na początek już nie będę przedłużał. Jeszcze sobie pogadam trochę na koniec, tak już dla tych najbardziej wytrwałych, co się ostaną, także wtedy też podam cenę. Tak, także zachęcam jeszcze do pozostania na końcu. No i jest nasza Certinka, tak, nasz DS1. Dobrze, moi drodzy, po lewej stronie zobaczycie dane techniczne, a ja już zaczynam o nim troszeczkę mówić. Tak jak widzicie, jest szkło. <laughs> Szkło szafirowe. I taka drobna uwaga, to co widzicie teraz, to jest przez mój filtr polaryzujący, dzięki któremu, jak widzicie, teraz nic nie widać, a teraz widać. Jednakoż coś kosztem czegoś, czekajcie, Coś kosztem czegoś. Otóż, żeby on był czytelny, no to ten filtr musi tu być, żebyście widzieli tarczę, jak mi światło tak będzie padało. Ale ogólnie zegarek nie ma tych fioletowych poświat, jak się na niego patrzy w rzeczywistości. Jest on bardzo, naprawdę bardzo ładnie czytelny i zieloniutki. Tak, dobra, to może tak. Szkło szafirowe, pod spodem są piękne wskazóweczki. Jak widzicie, bardzo ładnie dają odblask, są po środku takie podniesione, dzięki czemu z każdego boku jest taki kącik, który powoduje, że bardzo ładnie światło się odbija. I to samo jest zastosowane w tych indeksikach trójkątnych, które są tutaj umieszczone. Wszystkie mają takie właśnie takie ścięcia, żeby minimalna ilość światła powodowała, że się robi taki odblask i żeby były czytelne, ponieważ nie posiada on w ogóle lumy. Tak, jak już mamy indeksiki ze sobą, to tutaj jeszcze warto zwrócić uwagę, że na samym dole jest taki inny indeksik. To jest też taki metal ścięty pod różnymi kątami, żeby powodowało taki, o, widzicie teraz? To czasami sprawia wrażenie, jakby to był jakiś diamencik albo jakiś klejnocik po prostu, ale to jest taki sam kawałek metalu, tylko że ścięty pod różnymi kątami. Tak, pod godziną 12 mamy logo Certiny, informację, że w 1888 Certina powstała. Nad godziną 6 mamy, tak, Big Date, czyli podwójne okno daty, które się składa z indywidualnych właśnie cyferek, można powiedzieć. Nad oknem daty, no i to okno daty znajduje się, ma taką rameczkę. Bardzo ładnie to wygląda. I nad oknem daty jest DS1 i informacja Powermatic 80 Special Edition. Tak, jest to Special Edition. A pod spodem mamy tarczę. Tarcza, no naprawdę w rzeczywistości, nie wiem, czy teraz mi się uda to pokazać tą tarczę w takiej pełnej krasie, ponieważ jest tu piękny słoneczny szlif. Tarcza jest taka zielono-czarna, w sensie, że naokoło tutaj są takie ciemniejsze, przechodzące prawie że w czerń kolory, a na środku jest właśnie ten piękny szlif słoneczny, który powoduje, że naprawdę ten zegarek wygląda bardzo, ale bardzo okazale. Tak, co mamy dalej? Dalej mamy kopertę. Koperta jest cała wypolerowana i mamy polerkę tutaj na właśnie lunecie. Tutaj koperta z boku też jest wypolerowana. Mamy taką odrobinkę tutaj szlifu, w sensie satynowania, szczotkowania na uszach. Tutaj ten kawałek, tutaj ten rancik Te uszy są od góry odrobinkę szczotkowane, a żeby później znowu tutaj przeszło w polerkę. Mamy koronkę, koronka nie jest zakręcana, a na koronce znajduje się logo właśnie Certinki. Co dalej? Dalej mamy dekiel. No i tutaj mamy informację, że to jest właśnie 60-lecie Double Security, czyli tego DS-a. Double Security to jest właśnie ta podwójne zabezpieczenie, czyli właśnie taki zwiększony nacisk na wstrząsoodporność i wodoszczelność. Ten zegarek posiada wodoszczelność 100 metrów. Bez zakręcanej koronki i nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale dekielek tutaj też nie jest zakręcany. Mało tego, nawet nie jest przykręcany. Ten dekiel sprawia wrażenie, jakby był wciskany. Co jest ciekawe, przy właśnie wodoszczelności 100 metrów. To jest naprawdę, jeśli ktoś posiada jakieś informacje a propos tego dekla, to bym był bardzo wdzięczny za informację w komentarzu, ponieważ nie dokopałem się do żadnej informacji a propos właśnie tego mocowania dekla. Wydaje mi się, że jest on po prostu wciskany, ale z racji tego, że no, ufam Certinie i jej wodoszczelnościowym pomiarom i ustawieniom, także zakładam, że te 100 metrów to jest rzetelne 100 metrów wodoszczelności w tym zegarku. No i mechanizm. Mechanizm w środku, który cyka, to jest Powermatic 80 i jest to mechanizm właśnie, który cechuje się tym, że ma 80 godzin rezerwy chodu. Mechanizm jeszcze cechuje się właśnie taką podwyższoną antymagnetycznością, ponieważ sprężyna włosowa, która jest tutaj w tym mechanizmie, jest zrobiona z takiego nowego materiału, tak zwanego niwachronu, który właśnie powoduje, że znaczy tam, gdzie znalazłem tę informację, to było tak pięknie napisane, że w obecnych czasach, we wszechobecnym magnetyzmie otaczającym nas, no to jest dużo, dużo, dużo daje, ponieważ no jest taki obrazek, zaraz Wam go pokażę, przyłożony magnes do tej właśnie sprężyny nie jest łapany przez magnes. Tak, no nie wiem, czy to ma sens, ale tak, w sensie jest to naprawdę bardzo dużo, jeśli chodzi o właściwości antymagnetyczne tego zegarka. Dobrze, co ja jeszcze mogę Wam powiedzieć? Tak, Milanese, tak, nasza bransoleta mediolańska, można powiedzieć, czyli ten splot, który tutaj widzicie, jest naprawdę bardzo przyzwoita i bardzo fajnie zrobiona. To jest taka grubiutka właśnie bransoleta z takich malutkich oczek i tutaj ma zapięcie motylkowe na samym końcu. I tu jest właśnie też informacja, że to Certina. To, co tutaj widzicie, ta końcówka, to są moduły, to są właśnie możliwość skracania tej bransolety za pomocą właśnie tych ogniwek, które tu są, a te ogniwka to są właśnie mocowania na piny, także można sobie elegancko dopasować tę bransoletę. Co jeszcze?
No i można by powiedzieć, że to by było chyba na tyle. Ogólnie mi się zegarek jako tak bardzo podoba. Jest on naprawdę zrobiony w takim bardzo ciekawym stylu. Ta tarcza jest przepiękna, można powiedzieć. I cóż, dobra, to plusy i minusy tego zegarka. Otóż gigantycznym plusem jest to, jak się ten zegarek prezentuje. Otóż ta zielona tarcza, ten szlif słoneczny, te indeksiki i te wskazówki, to naprawdę bardzo, ale to bardzo ładnie wszystko wygląda. Bardzo ładnie wypolerowana koperta pasująca właśnie do tych mieniących się tutaj indeksów i wskazówek. To jest naprawdę coś bardzo fajnego i mi się osobiście ten zegarek bardzo podoba. Oprócz tego właśnie ta całość tego zegarka, bo otóż jak się go trzyma w ręku, to on jest taki, można powiedzieć, ta relacja, jak to powiedzieć, mięsisty zegarek. On jest dosyć, no można by powiedzieć, że nie jest za gruby, ale jest taki właśnie, no czuć zegarek w ręku. Plus i minus zarazem to jest mechanizm tego zegarka. Bardzo duży plus to jest ta rezerwa chodu 80 godzin, czyli takie 3 dni. Duży plus to jest, że ma właśnie stop sekundę, ręczne dokręcenie mechanizmu. Jednakoż jako minus niektórzy mogą uznawać, że podzespoły, które zostały umieszczone w tym mechanizmie, są plastikowe. I otóż tu się pojawia taka batalia między właśnie zwolennikami Powermatica 80 a ich przeciwnikami. No nie mam nic, nie mam żadnych zastrzeżeń do tego mechanizmu. Nigdy nie słyszałem o tym, żeby ten mechanizm miał jakieś rzeczywiście realne problemy z serwisowaniem i żeby coś takiego, ale potencjalnie może mieć. No i to tyle tak naprawdę. Otóż to jest takie troszeczkę na zaś. Minusy tego zegarka. Otóż nie wiem, co Wam tutaj powiedzieć jako minus. Wynika to z tego, że naprawdę mi się bardzo podoba ten zegarek. Jako minus mogę powiedzieć, że wolałbym, żeby dekiel był zakręcany. Tak, to by mi dawało takiego odrobinkę takiego spokoju ducha. No, wiem, że 100 metrów to jest sporo i tutaj mamy taki właśnie ten przemyślany, tą kwestię właśnie tego, że ten zegarek ma 100 metrów wodoszczelności. Jednakoż, no nie wiem. Wolałbym, żeby dekiel był zakręcany. Widziałem ten mechanizm. Mechanizm tego zegarka jest umieszczony na stronie i ten mechanizm jest bardzo, ale to bardzo ładny. I otóż zamiast tego tutaj 60 lat Double Security, to ja bym jednakoż przeszklił ten dekiel. No taka jest moja koncepcja na to. Oprócz tego ten tutaj pseudodiamencik, który nie jest diamencikiem, tylko jest To nie jest coś, co mi jakoś strasznie wadzi, jednakoż uważam, że no, on mi się nie podoba. No, nie podoba mi się, może mi się nie podobać, tak? Oprócz tego nie widzę żadnych minusów. No dobra, jeszcze może w tym mechanizmie te plastikowe części. Dla purystów można powiedzieć, plastikowe części w mechanizmie są troszeczkę, mogą być takim, no, skalaniem tego pięknego mechanizmu, który właśnie dzięki ruchowi ręki nakręca cały zegarek i ta energia tam uchodzi z niego. Jak można tam wrzucić plastik? Wszechobecny plastik, wszędzie plastik i teraz jeszcze w naszych pięknych zegarkach mechanicznych o naciągu automatycznym są plastikowe części. Skandal. No właśnie, skandal czy nie skandal? Mamy XXI wiek, to już jest pytanie do Was, czy uważacie, że to jest skandal, czy nie? Ja teraz Wam pokażę, jak ten zegarek się prezentuje na moim nadgarstku. No i oto on. Tak on się prezentuje, okrąglutki, cały taki srebrniutki z tym zielonym właśnie frontem. No, mi się podoba ten zegarek, naprawdę podoba mi się ten zegarek. Nie wiem, czy ja bym sobie go kupił, ale mi się on bardzo podoba i na pewno zwraca na siebie uwagę właśnie tymi indeksikami, tą zieloną tarczą. No ogólnie jest klawy. No i właśnie, no i teraz pytanie, ile? 3300? 3600? Ogólnie ten zegarek, jak został wyprodukowany, został wypuszczony na rynek, no to kosztował chyba 3700. Obecnie chyba w salonie od czasu do czasu można go dostać za 3300. Dobra, tu Wam pokażę cenę, bo nie pamiętam, jaką on obecnie posiada taką przybliżoną cenę. Także tutaj zobaczycie cenę. Za tyle można dostać właśnie ten zegarek. Plusy i minusy. No przepiękny jest ten zegarek, mi się on bardzo podoba. Czy ja bym go chciał? To jest zupełnie inna bajka. Ogólnie teraz borykam się z zakupem jakiegoś zegarka i no Certinka nie jest w moim spektrum zainteresowań, jednakoż wiem, że wy certiniarze, tak do Was mówię wszyscy, no, że to jest zegarek, jak ktoś lubi Certinkę i ma w ogóle w poszanowaniu tam plastikowe części mechanizmu, to wierzcie mi, ten zegarek naprawdę, jak się bierze do rąsi, klawa sprawa. Także tak. No dobrze, moi drodzy, to by było na tyle. Trochę się spóźniłem z tym odcinkiem, wiem. No ale tak, no teraz czas gotowania, czas sprzątania, no i jeszcze Wiedźmin wszedł. No ludzie, no bo no rozumiecie mnie, nie macie jakiegoś chyba żalu do mnie. No, jeden dzień spóźnienia. Taka sytuacja. Mam nadzieję, że się wyrobiłem. Tak, dobrze, dziękuję Wam serdecznie i w tej chwili chciałbym Wam serdecznie życzyć wszystkiego dobrego na święta, no bo chyba nie będziemy się już widzieć przed świętami.
Także wszystkiego najlepszego. Mnóstwo zegarków pod choinką. Ja mam nadzieję, że ja będę miał jakiś zegarek pod choinkę. Albo na przykład jakieś akcesoria. Wszystko Wam powiem po świętach właśnie, czy coś dostałem zegarkowego, czy nie dostałem. No ogólnie serdecznie Wam dziękuję za spędzony ze mną cały rok. Znaczy za rok to ja jeszcze chyba na jednym odcinku będę się z Wami żegnał, także jeszcze wszystko ten. Także dziękuję Wam serdecznie za poświęcony czas. Dziękuję Wam za to, że jesteście, że subskrybujecie, że lajkujecie. No, jak Wam się nie podoba, to ja też rozumiem. No, nie wszystko wszystkim musi się podobać. No, to jest wolny świat. Także każdy może sobie lubić czy nie lubić. Ale tak czy siak wszystkim Wam, czy lubicie, czy nie lubicie, życzę wszystkiego najlepszego z okazji świąt i życzę Wam wszystkiego, co dobre. Pamiętajcie, najważniejsze jest zdrowie. Reszta przyjdzie sama. Także bądźcie pozdrowieni. Daszbur.